Witam Was bardzo serdecznie, nazywam się Jakub Sporek, mam trzydzieści siedem lat, metr osiemdziesiąt sześć wzrostu, jestem aktorem, e, ukończyłem krakowskie szkoły artystyczne. Jeśli chodzi o moje doświadczenie, to mam na swoim koncie kilkanaście pozycji na filmie polskim. E, bardzo często wcielam się w postać e, mundurowego, posterunkowego, e, strażnika więziennego, między innymi wiele razy grałem policjanta na Wspólnej, grałem też w Klanie, w Barwach Szczęścia, e, w filmie Patryka Vegi Niewidzialna Wojna zagrałem oficera dochodzeniowo-śledczego Wydziału Zabójstw, teraz ostatnio e, wojskowego mm, w filmie Droga do domu po rosyjsku. E, jeśli chodzi o moje zainteresowania, to prowadzę program o motocyklach, jestem aktywnym motocyklistą, e, dużo pływam, zajmuję się sportem, można powiedzieć, jestem osobą, która kocha sport e, i posiadam wiedzę operacyjną poniekąd, dlatego że skończyłem studia prawnicze i miałem praktyki zarówno na policji, e, jak i częściowo w więzieniu. Dziękuję Wam bardzo, pokażę teraz swoje profile. Zapraszam bliżej. Dziękuję bardzo.